Zadania na spokojnie. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, matura podstawowa, termin dodatkowy, zadanie numer dwadzieścia siedem. Geometria przestrzenna. Niektórzy już na sam dźwięk geometria przestrzenna to już mówią, a to tego nie robię, jakie będzie dwudzieste ósme. To będzie dość proste, myślę. Popatrzmy. Podstawą graniostosłupa prawidłowego czworokątnego jest kwadrat. No, kwadrat prawidłowego, dobrze. Przekątna tworzy, mm, nachylona jest do płaszczyzny podstawy pod kątem alfa, takim, że tangens alfa wynosi dwa. No to tu mamy tą wysokość, a tu mamy przekątną podstawy, czyli przekątną kwadratu, którym niewątpliwie jest podstawa tego graniastosłupa. No dobrze. To przerysujmy sobie ten trójkąt już jako prostokątny, bo on, mam nadzieję, że widzimy to oczami wyobraźni, że w oryginale właśnie jest prostokątny. I co? Tak, tangens alfa to jest h podzielone przez d. Dlaczego? No zgodnie z definicją tangensa, iloraz przy prostokątnej leżącej naprzeciwko kąta, czyli h, do tej drugiej przyprostokątnej. No nie odkryję Ameryki, jak powiem, że tangens alfa jest dwa, zatem dwa równa się h przez d. Pomnożymy to przez d, czyli dwa d równa się h. No wygodnie będzie to odwrócić. H równa się dwa d. Mhm, to jeszcze tylko d nam jest potrzebne. To powtórzę to jeszcze raz, że tam w podstawie jest kwadrat, a d to czarne d jest jego przekątną, czyli d zgodnie ze wzorem na przekątną w kwadracie, a pierwiastków z dwóch. No to d będzie cztery pierwiastki z dwóch. I co teraz? No wstawiamy to d do wzoru na h. dwa razy cztery pierwiastki z dwóch. No to ewidentnie osiem pierwiastków z dwóch to będzie. Możemy zaznaczyć odpowiedź C. I po temacie stereometria. Mam nadzieję, że wcale taka nie straszna. Dziękuję za uwagę.